Dzień dobry, szanowni państwo, mam dla państwa bardzo dobrą wiadomość, dzielę się z nią. Otóż wczorajsza manifestacja przeciwko migracji ukraińskiej, tak zwanej, <clears throat> której przewodził pan Aleksander Jabłonowski, zakończyła się totalną klapą. Przybyło ludzi około <laughs> dwadzieścia, tak, na, tak widziałem na kanale YouTube'owym tamtej telewizji narodowej. Kompletna, totalna klapa. Jabłonowski w ogóle nie wiedział, co mówić. Aż tryskało od niego nienawiścią do Ukraińców. Oczywiście tam swoje gaduchy, typu, że prawie każdy, że, typu, że tam yy, Ukraina jest śmiertelnym wrogiem, no chyba jego, bo moim nie. I wielu Polaków też nie. Oczywiście są sprawy do napiętnowania, jak rzeź wołyńska. To jest oczywiście zbrodnia ludobójstwa i to nie ma yy, ban, yy, ukraińskiej powstańczej armii na ludności polskiej cywilnej, nie ma się. No ale ten człowiek dosłownie wył z nienawiści, nie mógł. Mu powiedział takie zdanie bardzo takie ciekawe, dosyć tam oprócz takich kilku młotków jakiś tam gościu wyszedł i zaczął jakby zaczął chorować. Kilka takich lapsusów powiem, że pan Jabłonowski mówił, że się napił, najadł, nie, i nagle go oświeciło i zaczął mówić. Znaczy, że on nie myśli, nie myśli, nie mówi, nie, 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 nie myśli tym, tylko żołądkiem myśli. No. Przez to, że się naje, napije w żołądku i on wtedy ma olśnienie. Nie? <laughs> Dobry gościu, nie? A teraz chciałem zaprezentować tutaj pewną, yy, co on powiedział, ciekawe. Hmm. Też ciekawa rzecz powiedział.
To są banderowcy, mają to w genach.
O, uwaga.
Bo udowodnili to. Ile jeszcze trzeba durnym Polakom dowodów? Udowodnili to. Nie zabijali w cywilizowany sposób w tył głowy jednym strzałem, tylko mordowali
Cywilizowany sposób to jest strzał w tył głowy, według Jabłonowskiego. Cywilizowany sposób strzał w tył głowy. Kto tak zabijał? N K W D polskich żołnierzy. Ale pan Jabłonowski, może jego idolem jest Stalin. Na pewno jest Rosja, bo on to wielokrotnie, wielokrotnie mówi. Cywilizowany sposób zabijania to jest strzał w tył głowy. Zdanie pana Jabłonowskiego. Słychać było to, co powiedział przed chwilą. Tak, no więc co tu dużo mówić. Przyszło około dwudziestu osób, nie więcej, nie więcej. Tam jeszcze też były różne trele, morele. Mówił jakiś gościu, przyszedł z flagą rosyjską. Proszę bardzo, przyszedł na antyukraińską tą. Przyszedł z flagą rosyjską, proszę, wszystko wiadomo, o co chodzi. No nie jest jakiś zdrajca, nie jest jakiś rusofil, tylko po prostu użyteczny idiota i po prostu i kropka. Co tu jeszcze ciekawego, wyszedł jakiś młotek i mówił, że, że tam jakiś Ukraińcy pracują w hotelarstwie, w budownictwie, nie? To tam jest do znalezienia, ale teraz nie mam, może, może następnym razem w budownictwie, w hotelarstwie, yy, jeszcze chyba w rolnictwie, nie? A więc zabierają nam, Polakom, pracę. No. Zabierają nam, Polakom, pracę. Polacy pracują na... <laughs> To chyba jemu zabrali, bo on się chyba nie nadaje na wyższe stanowiska, ten gościu, tylko żeby pracować w hotelarstwie jako sprzątaczka, <laughs> bo chyba o to chodzi, i w budownictwie jako tam ten pomocnik budowlany. Tak Ukraińcy pracują. Wykonują nie najlepsze prace za gorsze pieniądze od naszych, ale i tak mają dużo. Chciałem powiedzieć, zanim zaczniecie robić kolejną hucpę, jakąś dziwną, antyukraińską, to wam powiem coś. To, że władze ukraińskie nie umieją się rządzić na tyle, nie umieją być gospodarzem w swoim kraju, to jest jedno. Ukraińcy zarabiają około dwieście sześćdziesiąt czterysta złotych na nasze. Ale dużo z tych Ukraińców nie jest temu winni i po prostu zarabiają też na leki, które są tam bardzo drogie dla swoich bliskich, którzy zostali na Ukrainie. To wy jesteście, to wy się zachowujecie, ci co zioną nienawidzą do Ukraińców, zachowujecie się teraz jak banderowcy, jak ci upowcy, zbrodniarze. I tyle mam do powiedzenia wam. Dziękuję. Ale bardzo się cieszę, że ta, że ta demonstracja... Kto będzie słuchał takich młotków? Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do zobaczenia.